Siemaneczko, pora aktywować kanał po świętach. Nie było co nagrywać, coś tam ponagrywałem, jakieś treningi porobiłem. E, no ale zaczynamy nowy tydzień, jadę do Lincolna. E, czas na newsy, co nowego na kanale, co nowego w garażu. A w nim czerwonoskóra Alfa Romeo sto czterdzieści siedem. Standardowo poducha się świeci, gdzieś tam jakaś kostka jest upierdolona, nie chcę mi się z tym bawić nawet. Jest to rocznik dwa tysiące szósty. Ciekawy, powiedzmy, egzemplarz, bo jest swap z jeden dziewięć na dwa cztery J T D M z Alfy sto sześćdziesiąt sześć poliftowej. E, dlatego też e, tam były zegary analogowe, tutaj są cyfrowe, dlatego też nie działa e, obrotomierz i temperatura wody, więc e, będę dokładał zegary tam albo na słupek, które będą mi owe informacje e, pokazywać. Za chwilę pokażę Wam ją z zewnątrz i pogadamy sobie, co jest do zrobienia. Jak wspominałem, rocznik dwa tysiące szósty. Tutaj już sobie zeszlifowałem pęknięcia na masce, na zderzaku. Muszę go umyć. W sumie tylko tu na nadkolach zeszlifowałem. Na dachu tutaj. Za chwilę sobie to tam wyrównam, dam do podkładu. I śmiejcie się lub nie, ale na zimę sobie zabezpieczę te nadkola, zderzak tylny <laughs> plastidipem, tak jak i maskę, a po tym, jeżeli zostanie i będzie służyła, to dostanie folię, a na razie takie tymczasowe rozwiązanie. Więc tak, moi drodzy, tutaj ze sterownika nie została wyprowadzona, znaczy kiedyś podobno była, ale coś się z nią stało, trzeba związki znaleźć pinout i wyprowadzić tą wtyczkę do sterowania zaworem podciśnienia turbiny, bo on teraz jest przeładowany na dole, a od dwóch i pół tysiąca zdycha. Motorownia dwa i pół, dwa cztery włożona do sto czterdzieści siedem. Jeszcze sobie to muszę szlifnąć. Tu jeszcze zabezpieczyć. Dzisiaj sobie to będę malował. Tutaj wyszło w miarę ładnie do równego. No, trzeba jej dać szansę, nie? Co? Mogę się powtarzać, więc musicie mi wybaczyć, ale nie wiem, co już mówiłem. Jadę i przeglądnąć stan gum w zawieszeniu. Eee, osoba, z którą mam kontakt odnośnie tej Alfy, bo robił parę tych swapów i zna wszystkie swapy w Polsce, mówi, żebym nie zakładał tutaj poliuretanów, bo one trzeszczą jak stary tapczan w tym modelu, więc yy, myślę, że dam po prostu zwykłe gumy. Jeżeli zdecyduję się, żeby ona została, podjadę do Marka. Marek sprawdzi, czy wyprowadzi ten pinout tam, czy, czy jest, jest pinout i wyprowadzi ten zawór. Yy, no i, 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 i tyle. A no i ta poduszka pod skrzynią, bo już nie wiem naprawdę, czy mówiłem, już się gubię w tym wszystkim.
Pracowity dzień się dzisiaj zapowiada. Kolejny gruchot do e, odnowienia. Kurwa, jebane włosy, kurwa. Kiedyś to zetnę, przysięgam. Nie zdążyłem podjechać do Marka, że mi ten zawór tego sterowania pod ciśnieniem z turbiny sprawdził, więc zrobię to jutro. Teraz jestem już w drodze do Gliwic. Zobaczymy, co z Lincolnem. Po drodze oczywiście odwiedziłem K F C, czyli bardzo dobre źródło białka i zdrowego jedzenia. A no kurde, najważniejsze, nie pochwaliłem wam się, co dzisiaj ładnie zdrutowałem. Jak to nazywacie. Ach. Tak mówiłem, przygotowałem, szlifnąłem. E, maska mi nie wyszła, niestety, przyznaję się, że odjebałem fuszerę, ale to ponoć jak się z puchy jedzie, to tak jest, więc maskę do poprawy zeszlifuję, ściągnę i po prostu dam folię. Tylne szyby zaraz sobie przyciemnię, przynajmniej będę tam męczył Marcina. Ja, Marcin, proszę cię, przyciemnij te tylne szyby. I wtedy może to będzie jakoś wyglądało. Tymczasem y, koszta tego, co dzisiaj zrobiłem, wyniosły sto sześćdziesiąt złotych, a auto przynajmniej y, w miarę wygląda. Nie każdemu się będzie podobała y, czerwona felga czy czerwone elementy. Mi się to podoba. Na pewno jest to lepsze niż jakieś parchy rdzy czy odstający, od-, odchodzący lakier. Eee, niektórzy tak wolą jeździć, to niech tak jeżdżą. Ja sobie zrobiłem to po swojemu i zresztą ocencie sami. G T I stoi, czyżby odebrane. Idziemy zobaczyć, co tam robią. Jak tam mój Android.
Ty, różnica, bo ja tego nie będę trzymał, kurwa.
Taki płat tylko? Szukamy folii, żeby opierdolić maskę Alfy. Ta by się nadawała, ale mamy tylko taki płat. I co zresztą?
No i coś, szukam czegoś innego, nie? Szału nie ma na razie.
Ej. A tu dla zainteresowanych dwa zero T F S I, dwa tysiące dziewiąty rok. Oryginalny lakier, to nie jest folia, sto czterdzieści cztery tysiące przejechane. Ile mówił? czterdzieści pięć koła? czterdzieści pięć tysięcy. Plus dwójka dla mnie za pośrednictwo. A Lincoln stoi, tam się nic nie robi. On tak od tygodnia już. Nie? <laughs> Nie było dzisiaj pana od Androida, ale będzie i zaproponował nam taką wstępnie bardzo fajną cenę. Zobaczymy, czy będzie się tej ceny trzymał.
No, a kiedy lampy? Te będziemy robić przednie, Marcin?
Jutro.
To już będzie efekt fajny wtedy z tym wszystkim. No i czekam, czekam na lampy dachowe, czekam na te kurwa resztę gówien, aż przyjdą. A to... Ta szóstka ma ile? dziewięćdziesiąt osiem tysięcy? Oryginał przebieg, dziewięćdziesiąt osiem koła. <laughs> Dzisiaj będę uczył się kleić folię, ponieważ maska wyszła nam jak wyszła, mega chujowo. Więc pójdzie w folii ze skrawków, jakie zostały, ale chcę to wykorzystać.
Świata sto dwadzieścia pięć P przecież yy, czerwonego. Silnik R trzy dwa wrzucony do środka.
Karol ratuje maskę. Ja tu ciężko zapierdalam. Nie mogę tak ciężko robić.
Co tam dłubiesz?
Co dłubię, kurwa? Kleję! Uczę was, wiesz. Kurwa, ktoś musi, nie?
Mhm.
No ty kurwa spierdoliłeś idiota.
Słuchajcie, dlaczego ona została tak zrobiona? Ktoś może powiedzieć, że czerwony nie pasuje, że wieś tuning. Mi się to podoba. Ja jestem ogólnie fanem przeróbek e, rodem z Need for Speeda, aczkolwiek myślę, że tutaj <laughs> aż tak nie przesadziłem. E, druga rzecz to e, tam, gdzie daliśmy karbon folii na maskę, czy na kawałek dachu, gdzie są czerwone wstawki, gdzie jest polakierowane. E, ja to szlifowałem dzisiaj, tak jak mówiłem, tam były po prostu jakieś parchy, musiałem to wyrównać i jakoś to e, na razie zrobić, więc mm, to nie jest tak, że ja sobie o, po prostu okleiłem i zrobiłem jarmark, jak to nazywacie, tylko zabezpieczyłem w jakiś sposób e, to, co było po prostu zjebane, tak? Więc teraz przynajmniej nie ma nigdzie żadnego ogniska rdzy, jest to pozabezpieczane.
Wygląda to jak wygląda. Jednym się nie będzie podobać znaczek Alfa Romeo na drzwiach, jednym kolor lusterek. Pamiętajcie, że felgi, lustro i to, to jest dip. Ja to mogę ściągnąć, zrobić na czarno. To nie jest problem, w każdej chwili mogę to yy, zrobić. Więc <laughs> liczę naprawdę na konstruktywną <coughs> krytykę, a nie na yy, właśnie rzeczy typu kurwa, czy to było zostawić? Nie, bo jakbym to zostawił, to byłoby to po prostu brzydkie. A tak jakoś to wygląda. Poza tym, nawet patrząc z punktu finansowego, to ja to wymieniłem za Primerę, e, wartą powiedzmy trzy tysiące, a takie Alfy w ładnym stanie kosztują, ja wiem, siedem, osiem. E, wiadomo, że tutaj jest trochę poprawek, e, ale ja ją na jakiś czas zostawię, no bo wiadomo, ja tym nie będę jeździć, tylko e, kobieta, tak, więc niech na razie jeździ. No jak się gdzieś kiedyś trafi kupiec, to dlaczego miałbym tego po prostu nie sprzedać? E, zwłaszcza, że dwa cztery J T D mm, nie jeżdżą w tych Alfach. Jak podłączę teraz ten zawór e, do turbiny, znaczy do tego sterowania, do sterownika, no to auto będzie się całkiem ładnie zbierać. Środek ma w miarę zadbany, e, lakier dopieścić i myślę, że spokojnie można takie auto potem sprzedać za siódemkę, tak? Więc nawet z finansowego punktu widzenia e, nie, nie może ktoś powiedzieć, że o, znowu wziąłeś, kupiłeś trupa. Nie, ja nie kupiłem, ja po prostu zrobiłem, wydaje mi się, dobry interes. Z tej strony jeszcze nie dokończony, ale
Jedziemy do tylko Wypierdoliłeś się, tak mi się musiał. Szkoda, że się
tyle z dzisiejszego dnia. Godzina jedenasta, dopiero dotarłem do domu. Byłbym wcześniej, ale po drodze e, zgasł mi samochód. Nie do końca też wiedziałem, co jest kurwa grane. E, no ale pierwsze, co mi przyszło do głowy, to że wskazówka paliwa mm, od stu dwudziestu kilometrów ani nie drgnęła i myślę sobie, kurwa, no fajnie, mało pali to auto. A się okazało, że zawiesił się pływak. No i skończyła mi się waha za rondem na środku, powiedzmy, ulicy przed światłami. Więc zepchnąłem Alfę i miałem, powiedzmy, takie sześciokilometrowe cardio. trzy kilometry w jedną stronę, kupiłem paliwo, wróciłem. Oczywiście na miejscu Alfa nie chciała odpalić, bo zapowietrzyła się pompa paliwa, ale że głowa pracuje. Przypomniałem sobie, że mam plaka do kokpitu, wiecie o co chodzi, w bagażniku, więc plakiem Jakoś udało się to e, odpalić. E, tam w dolot się sikło. Jakoś odpaliła. Jutro trzeba będzie sprawdzić e, ten pływak, uruchomić go. Może w końcu wezmę na podnośnik, zobaczę, które tam gumy są do wymiany, które wahacze. E, w każdym razie ciekawe. No i jeszcze po drodze oczywiście spotkałem dzika, takiego wielkiego ze dwieście kilo dzika. E, no i że nie wiedziałem, co robić, czy stanąć, czy uciekać, więc zacząłem krzyczeć i iść w jego stronę, więc na szczęście on uciekł, ja nie musiałem uciekać. I tak się skończyła e, wieczorna przygoda. W środę finał e, z Lincolna. O, podsumowanie też pieniężne będzie, bo pytaliście, ile takie coś kosztuje. E, takie odmalowanie Alfy na przykład kosztuje mnie dwieście złotych, także nie oczekujcie, że ja e, w Alfę, za którą przykładowo dałem trzy koła, włożę cztery, jak za folię w Lincolnie, nie? Bo tak mniej więcej to powinno wszystko e, wyjść. Tyle na dzisiaj. Do środy.